Witam w kolejnym filmie na temat kotłów na drewno zgazowane. Dzisiaj chciałem zaprezentować kocioł firmy Atmos. Jest to kocioł o symbolu D C dwadzieścia pięć S. Tutaj akurat nie była sytuacja taka, że klient sobie kupił całą, cały zestaw kotła z buforem, naczyniem wyrównawczym i ladomatem oraz w zestawie wszystkie termometry. Tutaj są, tam mamy ladomat na dole, zawór bezpieczeństwa, zawór, zawór schładzający. Po prostu w konsultacji ze sprzedawcą, który mu tutaj doradził i sprzedał cały, cały komplet. Moim zadaniem było tylko połączenie kotła w, w odpowiedni sposób. Dlatego tak samo jak na innych filmach, w innych sytuacjach, przy innym kotle, tu tak samo jest zastosowana rura pięć czwarte cala o połączeniu spawanym. Odporna na temperatury, w izolacji wełny mineralnej Paroc. I to co, to, co wiem na temat tego kotła, bo nie wszystko wiem, powiem od razu, to są wyposażenie tego kotła, to jest włącznik główny, wyłącznik S T B, potencjometr do, do ustawiania temperatury, przy jakiej nam się ma wentylator wyłączyć, przy temperatury kotła rzecz jasna, oraz potencjometr, przy jakiej nam się ma wyłączyć również wentylator, kiedy już temperatura na spalinach będzie się obniżać, czyli zabrakło paliwa. Wyposażony kocioł jest w cięgno otwierające klapę, na skróty wypuszczające dym do, do komina. To jest rzecz taką dla, dla mnie troszeczkę dyskusyjna, ale po prostu taka jest konstrukcja tego kotła i nie chcę z tym polemizować. Czego mi tu brakuje w tym kotle, to na przykład wizjera w dolnej części drzwiczek, aby po prostu mieć możliwość podejrzenia, jaki tam jest płomień, o jakiej barwie, jakiej intensywności i tak dalej. Z pewnością pomagałoby to przy, przy rozpalaniu, szczególnie przy, dla użytkowników nowych, jeszcze niewprawionych w obsługę. Kocioł jest wyposażony w wyżównicę schładzającą i bardzo dobrze, zawór schładzający, że przy przegrzaniu, gdy wszystko zawiedzie, elektronika cokolwiek zawiedzie, kocioł się przegrzeje, aby po prostu schłodzić kocioł, żeby go zwyczajnie nie niszczyć. Dodatkowym wyposażeniem jest termostat, który zamyka dopływ powietrza z tyłu kotła. No i tutaj mam pytanie do wszystkich obecnych już użytkowników kotłów firmy Atmos. Z tyłu kotła są dwa cięgna, zaraz je pokażę, są dwa cięgna zablokowane śrubkami do regulacji powietrza wtórnego i pierwotnego. I moje pytanie brzmi, bo chciałbym taką dyskusję po prostu wywołać w komentarzach, do czego te służą te dwa cięgna, kto, kiedy, w jakiej sytuacji je używa, przy jakim drewnie, jakie drewno najlepsze jest do, do spalania w tym kotle. I o to mi tu głównie chodzi, aby po prostu obecni przyszli użytkownicy jak najlepiej użytkowali tego typu kocioł, bo nie chodzi o to, żeby tylko spalić drewno, które mamy na stosie, ale po prostu o, o to, aby je spalić jak najbardziej efektywnie. I na co trzeba zwrócić uwagę, po prostu nastawiając te potencjometry jeden jak i drugi. I tak samo chodzi o temperaturę spalin. Jaka temperatura spalin jest najlepsza? Czy można taki kocioł użytkować, podłączając go bezpośrednio wyłącznie do komina ceglanego, czy to już powinien być komin systemowy, czy z wkładką z nierdzewną, w ten sposób. Niestety kocioł ten nie posiada dodatkowego, dodatkowej elektroniki, która by nam sterowała pompami. Jedyna pompa, która nam się z automatu załącza, to jest pompa Ladomatu. Tutaj zostały zastosowane z pompy w akurat firmy Grundfos, ale to firma to nie jest istotna sprawa, tylko pompa, która obsługuje nam grzejniki i regulator na zaworze trójdrogowym, który, na którym sobie możemy, który ma swój program i możemy sobie tutaj ustawić po prostu temperaturę na grzejnikach, obniżając oczywiście według potrzeb. Pompa, która nam ładuje ciepłą wodę do, do zbiornika ciepłej wody, tutaj o pojemności trzysta litrów. No i pompa, która nam obsługuje, która nam obsługuje ogrzewanie podłogowe z termostatem, z czujnikiem zdalnym. To może kiedyś tam w jakiejś innym filmie opowiem trochę więcej, dlaczego tak, dlaczego nie, nie inaczej. I jedną jeszcze z rzeczy, które tutaj zostały zastosowane dla potrzeb, pomysł się zrodził taki, że na dachu mamy solary, które się po prostu przegrzewały. Jest mniejsza ilość w tej chwili ludzi, mieszkańców, no i po prostu zbiornik się szybko latem nagrzewał, solary się przegrzewały, zaczynały się niszczyć. No i został tutaj wymyślony taki układ przeze mnie, termostat, został zastosowany taki termostat, zwykły termostat temperaturowy, który nam odczytuje temperaturę w dolnej części bufora, bufora bojlera ciepłej wody i w momencie, gdy osiągnie temperaturę, tak jak jest nastawione siedemdziesiąt stopni boiler, chodzi o lato oczywiście, to wtedy włącza nam się pompa, pompa obiegowa ciepłej wody i to ciepło, nadmiar tego ciepła zostaje nam wyprowadzony do bufora, aby schłodzić z boiler ciepłej wody, żeby nam się ani zbiornik nie przegrzewał, ani tym bardziej solary się nie przegrzewały. Natomiast drugi sterownik jest, który nam zimą z kolei przerzuca ciepłą wodę z bufora do zbiornika ciepłej wody użytkowej. Te, te sterowniki są razem połączone oczywiście w pewnym momencie.
prądowo, więc bo zasilają, obydwa zasilają tą samą pompę, więc tutaj trzeba było zwrócić uwagę na połączenie elektryczne, aby nie, nie doprowadzić do zwarcia elektrycznego, prawda? No i to się sprawdza, to funkcjonuje i teraz jest pewne, że przynajmniej nam się solary dalej już nie niszczą. A zagrzanie bufora o, o pojemności tysiąca litrów przez po prostu ten zbiornik jest w zasadzie niemożliwe, żeby tak się mogło stać i, i, i wszystko byłoby nagrzane już samych, samych solarów, więc ten układ się jak najbardziej sprawdza. To tak tym razem po, pokrótce, na, na szybko, także chciałbym, chciałbym tutaj komentarze, chciałbym jakieś informacje, no i dla mnie, bo też się uczę, a jak również, tak jak powiedziałem, dla obecnych i przyszłych użytkowników firmy Atmos. Po prostu jak najlepiej użytkować, aby drewno było jak najbardziej efektywnie spalane. Jedynym takim przeważającym plusem, powtarzającym się często, to jest no oczywiście cena tutaj, bo cena jest znacznie niższa niż innych prezentowanych przeze mnie kotłów. Natomiast najważniejsze też jest zadowolenie. Być może trzeba więcej regulacji tutaj poczynić, więcej trzeba zainteresować się, więcej obserwacji i tak dalej. Natomiast jeśli kogoś nie stać na, na jakieś droższe rozwiązania, to jak najbardziej tego też mogę polecić. Chodzi przede wszystkim pod kątem ochrony środowiska, no i efektywności właśnie spalania, o którym już mówiłem. Do każdego kotła są preferowane jakieś odpowiednie, jak, jakieś odpowiednie drewno i tutaj też bym chciał, aby internauci sobie się wypowiedzieli, jakim drewnem palą, jakim nie zalecają absolutnie, a jakie jest najlepsze. Także zapraszam do, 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 do komentowania i, no i, no i kontaktu. Dziękuję bardzo.